Antoni Królikowski wrócil na Instagrama, swietuje i pokazuje nowa milosc. Antoni Królikowski dlugo nie mial szczescia w relacjach z kobietami, choc zdaniem wielu internautów moze miec o to pretensje tylko do siebie. Jego zwiazek z Joanna Opozda zakonczyl sie zdrada i szybkim rozstaniem, a w dodatku ostatnio pojawily sie problemy z wzieciem przez nich rozwodu. Nie byl to zreszta jedyny klopot Królikowskiego, bo sprawa naleznych bylej alimentów zainteresowala sie prokuratura. A synek jego i Opozdy na świata trafil do szpitala. Po kilku takich tygodniach być może nie powinno dziwić, że Królikowski szuka w życiu pozytywów. Jednym z nich jest z pewnością nowa ukochana o imieniu Izabela. Aktor po raz pierwszy pojawił się z nią publicznie na premierze filmu Ślub Doskonały. Wtedy nie było jednak jeszcze wiadomo, z jak trwałym związkiem będziemy mieć do czynienia. Wcześniej w rozmowie z jednym z tabloidów Antek nazwał Izabelę swoim aniołem. To podobno dzięki niej pokonał trawiace go przez lata demony i wyszedł na nowa ścieżkę życia. Podkreślał też, że dziewczyna stroni od show biznesu i sławy, zamiast tego skupiając się na własnych celach. Czyżby teraz się to zmieniło, skoro ponownie pokazał światu jej oblicze? W piątek 17 lutego nadarzyła się idealna okazja do zaprezentowania się u boku nowej partnerki. Wszystko dlatego, że właśnie tego dnia Antek Królikowski obchodził 34 urodziny. Mężczyzna postanowił sprawić sobie samemu najlepszy prezent i wrzucił na Instagrama zdjęcie z dopiskiem "Still alive, Tlum. Wciąż żyje". Co ciekawe, Królikowski zrobił selfie wyjątkowo podniszczonym telefonem, a z tej okazji nałożył koszulkę z herbem angielskiego zespołu Liverpool FC. Jeżeli jest ich kibicem, to raczej nie może być zadowolony z tego sezonu, bo drużyna Jurgena Kloppa znajduje się w olbrzymim kryzysie. Inna sprawa, że humor aktorowi poprawili spływające od internautów, w tym m.in. od Kczaja, urodzinowe życzenia. O kilka słów otuchy pokusila się też najwyraźniej Izabela. Na Insta Stories Królikowskiego pojawiło się bowiem zdjęcie z rudowłosa pięknościa, pod którym znajdziemy specjalna wiadomość: króliczku spełnienia marzeń jeszcze niespełnionych i żebyś się tak uśmiechał jak najczęściej 100 lat. Roztulajace.